Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj relacja kolejna z ogrodu. Relacja kartonowa. Więc co? Zaczynamy pomalutku otwierać karton pierwszy. A tak na wstępie chciałem Wam bardzo podziękować za uczestnictwo w live'ach. Naprawdę fajna atmosfera jest, naprawdę super się bawimy. Chyba wszyscy. O, słuchajcie, u nas troszeczkę wiaterek, jak to na Pomorzu. Zaczynamy. A pierwszy mamy wazonik, piękne szkło w takim bursztynowo-brązowym kolorku. Spójrzcie. Piękna noga z tymi bąbelkami w środku powietrza. Piękny. Sobie tą gazetkę tutaj złapię. Tutaj już mój przyjaciel Maniek, Frysmana Irokeza, pójdzie do fryzjera niedługo. Ale musi jeszcze trochę poczekać w kolejce. Nie to, żeby mu zazdrościł włosów, wiecie. No bo Maltańczyki mają włosy, nie sierść. Tutaj piękny wazon, kryształ, kobalt. Też pamiętacie, było to tak jak właśnie by taka farba, taka ciecz spływała do środka szkła. No rewelacja. Tu odłożę, bo te papiery będzie mi wywiewało. Pięknie zadbany. Nigdzie nie ma uszczerbków. Zobaczcie. Drugi wazon już dzisiaj. Odwijamy i tutaj mamy zajączka. Zajączka w okularach. W muszce. No, coś tu hałasuje. Jest to Gebel. Ja już te zajączki prezentowałem i w kartonach, i na live'ach. Dobrze. Fajny. Oczytany zajączek. I jeszcze jeden wazon, tym razem właśnie w kolorze takim kobaltowym bardziej. To jest tą piękną górą, jeszcze z piękniejszym dołem. Tam były takie łezki, a tutaj takie kwadraciki w środku w tej nóżce. I on jest wyższy. Zobaczcie, tutaj mamy porównanie tego pierwszego i ostatniego.
O, królują wazony. To jest też szkło w kolorze czarnym, nieprzezroczystym. Też piękna falbana na górze. Spójrzcie. Jest naprawdę spory. Też go postawię tutaj. No trochę kwiatków już tutaj się zmieści. Taka większa paczka. Są to przepiękne talerzyki deserowe. W takie oto różowe kwiatki, też z złoceniami na rancie, też ozdobne reliefy. I to jest Francja, Francja, zobaczcie. Powinno być ich 6, oby i więcej. 3, 6, nawet 7. 7 sztuk. No są śliczne, są śliczne. Może to składam, żeby nam te wiatry tutaj nie porozrzucał. Jeszcze jedna. Cóż to takiego? A, już wiem. Zobaczcie, piękna szklana butelka. I to też nie jest jakimś papierowym czy okrętem z materiału, tylko szklanym okrętem w środku. No wygląda to rewelacyjnie. Wiem, że się na bardzo tutaj spodobała. Naprawdę śliczna. Coś dla miłośników marynistyki, ale i nie tylko, na przykład na prezent. Fajna rzecz. Ja ją tutaj może położę z przodu. Pięknie. Również coś ciężkiego i dużego, czyli wazon kryształowy tym razem. Tamto to było szkło. Zobaczcie, jakie piękne szlify. Ja pozdrawiam tym razem panią Wiesię, miłośniczkę kryształów. Też ma na pewno piękny zbiór. Ten jest naprawdę w doskonałej formie, żadnych ubytków, uszczerbien. Duży, ciężki, stabilny. Odstawię go tutaj. Piękny kryształ.
No tu się nam pojawia kotek. Kotek, jest to chyba ceramika, tak, ceramika. Biały z niebieskimi oczkami. Zobaczcie, fajna buzia, fajny pyszczek. Tutaj chyba była, myślę, jeszcze jakaś muszka albo wstążka. To widocznie się odkleiło, ale tak było od samego początku. Myśmy go zabrali, bo pytacie o koty. Ten był miły, no to pojechał z nami. No tak wygląda. Dosyć duży, zobaczcie, na tle tego wazonu prawie ta sama wysokość. No to cóż, kolejne piękne szkło. Tym razem rubinowe. Myślę, że to jest świecznik, ale piękne. Tak, zobaczcie pod światełko. Mówię, lubię na dziennym świetle filmować, bo wtedy chociaż w jakimś, wiecie, procencie to dobrze dodaje kolory. Też bardzo fajny świecznik, wazon nawet chyba też. Ok, poprawię okularki i lecimy dalej. A tutaj znowu wazon. No słuchajcie, naprawdę wazony królują. Ale ciekawy kryształ o takiej formie serca. Jak widzicie, w środku kwiat wygrawerowany. Z drugiej strony też piękna noga, a tak wygląda. Super. To jeden kryształ to ciekawszy. A tutaj porcelana i mamy kobaltowy, piękny wazon z złoto-białymi kwiatami. Tutaj od czoła, złoty rancik na górze i na stópce. Sygnowanie Limburg, ale jest też mega. Delikatnie, a to już wiemy. To chyba jest też, oj, trzeba uważać, też świecznik, ale pięknota. Żeby nie uszkodzić tych płatków, są calutkie. Spójrzcie. Wiem, że było to sygnowane. Pozwolicie, że sobie obrócę. Jest to Capodimonte. O.
No świecznik duży, przepiękny. Naprawdę piękny. Maniek, czego ty szukasz? Hej. A tutaj mamy pojemniczek też z kogucikami, kurczaczkami. Na sól tym razem. Bo ostatnio był na cukier, a tu mamy na sól. No i wazon. Ten też jest śliczny. Zobaczcie, z tym ząbkowanym rantem. Calutki. Piękny. Jeszcze takie medaliony po środku. Bardzo ładne szlify. Tak wygląda na tym żółtym tle. Będzie lepiej widać. Piękna sprawa. Dużo szkła w tym kartonie. Dobrze. Tutaj mamy kufel. Chyba z kwiatami i owocami poziomki, tak mi się wydaje. Fajny, kolorowy i w dodatku sygnowany James Kent. Jest to Anglia. Anglia tym razem. No kufel sztos. Ceramika. Widać, że ma swoje lata, ale też jest śliczny. Mijam. Tu mamy wazon. Czyżby to był Kaiser? Tak, Kaiser. Porcelana biskwitowa. Piękna. Zobaczcie na te kwiaty. Wszystko wypukłe. Piękne wzory. Calutki, na szczęście. No mówię, królują wazony w tym kartonie. Tu jeszcze jaka piękność. Szkło kolorowe. Też taką falbaną na górze. Też jest calutki, jak widać. Spójrzcie. No rewelacja. Ok, i to jest chyba na tyle. Karton pusty.
To jak zawsze zerknijmy sobie na ławeczkę. Cóż my tutaj mamy? No większość to wazony, ale nie tylko. Mamy taki tutaj kaganek piękny, Bassano, kufel angielski oraz kotka, pojemnik na sól, wazon w kobalcie, kryształy, talerzyki deserowe. Tam mamy zajączka, gebla. Super. Dobrze, ja pakuję to, co na ławeczce i lecę po drugi karton. Drugi karton sobie czeka. To go otwórzmy i zaczynamy. O, proszę bardzo, tu nam się pokazała piękna figurka baletnicy. Też tutaj chyba, nie wiem, z lusterkiem. Sukienka, wszystko całe. Nie ma sygnowania, ale figurka super. Dobra. No tak, wazony część druga, ale ten jest naprawdę super. Zobaczcie na ten kształt góry. Fajna korona, piękne kobaltowe kwiaty, biała porcelana i złota podstawa. Pięknie się. Echt kobalt, czyli prawdziwy kobalt. Naprawdę wygląda to super. Dobrze, odkładam gazety. Tutaj druga figurka, tym razem papugi zielonej. Też na jakimś pieńku sobie siedzi. Made in Brazil. Słuchajcie, brazylijska figurka. No tego dawno nie było. Nawet takie rzeczy z takich odległych stron potrafią się znaleźć tutaj w kartonach. No fajnie. No trochę krajów już się pojawiło u nas. Piękne szkło. Wazon marki Joska. Też znana huta szkła, która takie piękne wyroby nam co jakiś czas prezentuje. Spójrzcie.
I jeszcze jeden wazon. A to już widzicie od razu, co to takiego może być. Bohemia. Piękna bohemia. Ta część tutaj jest kobaltowa, z takimi bogatymi złoceniami. Tutaj jeszcze gdzieś widziałem naklejkę Bohemii, proszę. No rewelacja. No tak się jakoś złożyło, że w tych dwóch kartonach naprawdę najwięcej jest wazonów. To fantastyczne szkło. Też w kolorze kobaltu i takie dosyć duże, duży ten koszyk. Z takim pięknym, zdobionym pałągiem. Na nogach calutki. Nie ma się do czego przyczepić. Super. A już mi gazety wywiało, potem pozbieram. Albo może od razu pogonię za nimi, bo szkoda potem czasu na poszukiwania <laughs> gazet. Taki większy zawijas. Czyżby wazon? Tak, wazon. W kobalcie. O, to rewelacja. Zobaczcie te kwiatuszki, te liście. Piękny, duży. Już pozbieram tą gazetę. Udało się. Co my tutaj mamy? Lindner. Też prawdziwy kobalt. Ale śliczny. A tu figurka. Jakaś harmonia rozciągnięta na maksa. Chłopiec na boso sobie tutaj gra. Coś tutaj jest.
A tu mamy puzderko emaliowane. Już takie też było wcześniej w jakichś kartonach. Fajna sprawa, tak wygląda środeczek. Oczywiście w mosiądzu. Z pięknymi złoceniami. Otwieramy. A to już przypominam sobie, to taka bomboniera w kobalcie. Też z bardzo ładnymi złoceniami, z taką wstęgą. Może tutaj postawię, pewnie gdzieś będzie przykryweczka do tego. Ale to pewnie za chwilę się przekonamy. Albo będzie, albo nie będzie. Ale chyba już ją widzę. O, z takim złotym pomponikiem. Fajna na jakieś słodycze, myślę, o. A tutaj piękna ryba, właściwie to chyba jest skalar. No, szkło rewelacyjne. Taki fajny pomarańczowym kolorze. No tutaj mamy jakąś przykryweczkę kryształową, wielką, pewnie na jakąś bombonierę. Też tutaj grawer kwiatów. Calutka. Ja ją na chwileczkę odłożę tutaj, na bok. No to pewnie będzie dół do niej, bo ciężki. Tak. Śliczności. Tutaj takie małe draśnięcie, ale tylko takie płyciutkie, jak widzicie w środku, na tym rancie, więc nie jest to jakiejś tragedii, nie ma. Poza tym super. A tak wygląda komplecik.
O, tu się nam jeszcze pokazała sowa z upolowanymi zwierzakami. Tu jakiś zajączek, nie, chyba tylko jeden zwierzak, jakiś królik zajączek upolowany przez sowę, puchacza. A tutaj patera. Tym razem srebrny rant, srebrne kwiatki, uszy. Też fajne na jakieś owoce na przykład. To już chyba taki bardziej nowoczesny design. Royal Japonia. Ale ciekawy kształt, fajna. To cóż takiego? O, jakiś pojemnik, porcelana. Sygnowania nie ma, tylko numeryczne. Jakieś dwie papugi. Proszę, tu mamy takiego białego jakiegoś wróbelka, ćwirka. Nie wiem czy... Nie, ten dzióbek chyba jest cały, bo nie jest tutaj. Nie ma ostrych krawędzi. Sygnowania nie ma. Już też chyba jeden był taki wcześniej. Tutaj mamy puzderko w kształcie muszelki z kwiatuszkami w kolorze różowym. No i proszę, tutaj mamy przykryweczkę też troszeczkę przybrudzona. Ale fajny jest ten pojemnik z tymi papugami. Ma takie uchwyty duże. Fajna sprawa. Czyżby to było wszystko? Wszystko. Ok, pusty karton. Też krótki rzut okiem na ławkę. Fajne rzeczy i szkło, i porcelana oraz kryształy.
Dobrze, to na tyle. Dwa kartony znowu rozpakowane. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam oczywiście na kolejne. Zapraszam też na live'a w piątek o godzinie 18. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.